Otóż decyzję o unieważnieniu dekretu o wywłaszczeniu Łemków czy Ukraińców z terenów i nadaniu im zamiennego mienia na ziemiach zachodnich, takie decyzje podejmowano na podstawie dekretu. No, można mówić, komuniści byli tacy i tacy, wydawali dekrety. Dobrze. Ale teraz w naszych czasach, za czasów pana wojewody Ćwika, decyzję z upoważnienia wojewody małopolskiego najczęściej podpisywała urzędująca w delegaturze Urzędu Wojewódzkiego w Nowym Sączu, Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Nowym Sączu, urzędująca tam kierownik wydziału w Wydziale Skarbu Państwa i Nieruchomości, magister Justyna Izbińska. Ta pani podpisywała. Niekiedy także na tych decyzjach o wystąpieniu o unieważnienie podpisywała się starszy inspektor Monika Grecka. Delegatura Urzędu Wojewódzkiego w Nowym Sączu. Kiedy lasy państwowe wystąpiły nieco zdruzgotane sytuacją, w której muszą tylko oddawać już mienie, bo droga była taka, że najpierw była decyzja wojewody, podejmowana w imieniu wojewody, a potem następowało sądowne wejście na hipotekę i przekazanie terenu osobie bez sprawdzenia, czy dostała mienie zamienne, bez sprawdzenia, czy dysponuje odpowiednimi dokumentami. Sąd po prostu mechanicznie, jak to się mówi kolokwialnie, klepał już decyzję. I taki Łemek czy Ukrainiec wchodził i wchodzi w posiadanie państwowej ziemi. Lasy państwowe wystąpiły do Urzędu Wojewódzkiego w Małopolsce z zastrzeżeniem na ten temat. I oto jaką otrzymały odpowiedź. To też wyciekło i mogę Państwu przytoczyć. Otóż odmowę udostępnienia informacji, aby lasy państwowe stały się stroną i mogły uczestniczyć w postępowaniach własnościowych dotyczących ich terenu, podpisała dyrektor Wydziału Organizacji i Kontroli w Urzędzie Wojewódzkim w Małopolsce, pani Aneta Gil. I co napisała? Celem wnioskodawcy jest uzyskanie informacji w jego prywatnej sprawie, służącej jego partykularnym, subiektywnym interesom, nie mającym nic wspólnego ze sprawą publiczną. Drodzy Państwo, lasy państwowe, występując w obronie mienia państwowego, otrzymują odpowiedź od pani Anety Gil z Urzędu Wojewódzkiego w Krakowie, w Małopolsce, że ich wniosek jest stanowiskiem w prywatnej sprawie służącej partykularnym interesom subiektywnym i tak dalej, nie mającym nic wspólnego ze sprawą publiczną.
To przepraszam, nie wie lewica, co robi prawica. Co się dzieje w tym Urzędzie Wojewódzkim w Małopolsce, że mienie wartości setek milionów złotych jest tak pochopnie wydawane? I teraz w tej sprawie zastrzeżenia wnosił minister rolnictwa, jeżeli uzyskiwał informacje na ten temat. A w większości informacje na ten temat nie trafiały w ogóle do Ministerstwa Rolnictwa. Wszystko było załatwiane na poziomie Urzędu Wojewódzkiego w Krakowie i delegatury tego urzędu w Nowym Sączu. Powiecie Państwo bałagan, nieodpowiedzialność? Zapewne tak. Ale czy nie sprawa dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego? Czy natychmiast do Urzędu Wojewódzkiego w Małopolsce nie powinny zwalić się wszystkie możliwe służby? Bo traci się mienie rzędu setek milionów złotych. I to są konkrety. Być może te panie są niewinne. Być może tylko mechanicznie podpisywały, jak wszyscy mechanicznie podpisywali. Jak pan wojewoda mechanicznie podpisywał upoważnienia do wydawania takich decyzji. A kto się tym wreszcie zajmie? Czy polskie państwo jest państwem udawanym czy realnym? Bo jeżeli realnym, to sądzę, że podanie do publicznej wiadomości takich informacji wymaga jednak jakiejś akcji. Dłuższego czasu jest tak, że Ukraińcy w Polsce mają większe prawa niż sami Polacy. Zaraz zresztą podam na to kolejny przykład. Otóż pytają Państwo o sprawę, którą nieustannie drążę, a która nie jest podawana przez media oficjalne, mianowicie sprawę zwrotu Łemkom, Ukraińcom lasów w rejonie Polski południowo-wschodniej. Teraz garść informacji na ten temat, żeby już urzędnicy nie mogli się wypierać tego, co robią. Postępowanie o zwrot lasów łemkowskich przebiega tak, że wojewoda małopolski przez uchylenie orzeczenia o przejęciu na skarb państwa określonych terenów doprowadza do tego, że Łemkowie czy Ukraińcy odzyskują mienie, które pozostawili na terenie Polski, uzyskując w zamian mienie ekwiwalentne na ziemiach zachodnich. Sprawa rozszerza się o tyle, że coraz więcej obywateli ukraińskich mieszkających na Ukrainie również występuje o te zwroty i te zwroty otrzymuje. Otrzymuje bardzo dużo agresywnych wypowiedzi Ukraińców, którzy zarzucają mi, że ujawniam tą sprawę, ale no, jak nie będę tego ujawniał, to kto tę sprawę ujawni? To jest bardzo proste pytanie. Więc Argumenty Lasów Państwowych, że nadanie mienia na ziemiach, że tym osobom zostało nadane już mienie na ziemiach zachodnich, czy że zostały już dokonane zwroty dla osób powracających na te tereny w latach 50., są kompletnie przez wojewodę małopolskiego nieuwzględniane, wszczyna procedurę administracyjną i doprowadza do tego, że sąd powszechny na podstawie decyzji wojewody zmusza Lasy Państwowe do zwrotu mienia w naturze i płacenia każdemu z tych Łemków i Ukraińców 100 tysięcy złotych odszkodowania. A więc nie dość, że otrzymują z powrotem uroszczony przez siebie majątek państwowy, to jeszcze obligatoryjnie wypłaca się im 100 tysięcy złotych jako odszkodowanie. Postępowania prowadzone z wniosków obywateli Ukrainy, którzy też chcą odzyskiwać mienie. Przepraszam, czy obowiązuje symetryczna ustawa mówiąca o tym, że Polacy, którzy mieli mienie na Ukrainie, mogą dziś odzyskiwać swoje mienie w naturze na Ukrainie i dostawać odszkodowania? Bo z tego co wiem, takiej procedury nie ma. A zatem na jakiej podstawie oddaje się mienie w Polsce Ukraińcom mieszkającym na Ukrainie, którzy o to występują? Te postępowania z wniosków obywateli Ukrainy toczą się m.in. na terenie nadleśnictw w Gorlice, Łosie, Kołaczyce. W tej chwili jest to 254 sprawy, 121 z nich dotyczy osób będących obywatelami Ukrainy. Wszyscy oni reprezentowani są przez mecenasa Pawła S. I automatycznie nieomal wydawana jest im nieruchomość oraz wypłacane odszkodowania. Rozmiar roszczeń osób z Ukrainy to około 1200 hektarów lasów, których wartość dziś wynosi szacunkowo około 60 milionów złotych. To tylko to, co chcą odzyskać Ukraińcy z Ukrainy. Jeszcze raz pytam, czy Polacy mogą, ci, którzy zostawili swoje dobra na Ukrainie, a właściwie na terenach dawnej II Rzeczpospolitej, dziś mogą występować o odszkodowania i zwrot w naturze terenów, bo z tego co wiem nie. A więc na jakiej podstawie Ukraińcy dziś żądają i otrzymują jakieś uroszczone swoje mienie? Postępowania prowadzone są przez wojewodę małopolskiego w sprawie uchylania orzeczeń o przejściu na skarb państwa mienia pozostałego po osobach przesiedlonych do ZSRR. Lasy państwowe nie są tu w ogóle brane pod uwagę, są tylko biernym wykonawcą decyzji wojewody popartych przez sądy, które jakie są, dobrze wiemy.